Witam bardzo serdecznie na naszej kolejnej lekcji gramatycznej. Dzisiaj zajmiemy się czasem Present Perfect. Tak, czyli najgorszą możliwą zmorą, zwłaszcza Polaków, jeśli chodzi o naukę języka angielskiego, ponieważ nie jest to takie do końca oczywiste, w jaki sposób i kiedy używamy danego czasu. Natomiast największym problemem jest to, że Present Perfect, słówko present w nazwie mówi nam, że jest to czas teraźniejszy. Natomiast w języku polskim tłumaczymy te wszystkie zdania jako przeszłość. I to jest coś, czego my Polacy nie możemy zrozumieć tak od razu. I druga sprawa, że bardzo nam się to właśnie myli. To tłumaczenie i tak dalej, i tak dalej. No, dzisiaj pozwolę sobie, że tak powiem, spróbować Wam to wytłumaczyć w taki sposób, żebyście to może trochę lepiej zrozumieli. Ale zacznijmy może najpierw od samej formy, czyli jak to działa, co robimy, jak robimy twierdzenie, przeczenie i tak dalej, i tak dalej. No to co? Zacznijmy od twierdzenia. Żebyśmy mogli skonstruować twierdzenie w czasie Present Perfect, będziemy potrzebować dwóch bardzo istotnych elementów. Oprócz, wiadomo, podmiotu i tak dalej, do stworzenia takiego zdania potrzebujemy przede wszystkim have lub has oraz trzeciej formy czasownika. Trzecia forma czasownika to jest to, taka jest tabelka. Zawsze się uczymy tej tabelki na zasadzie go, went, gone albo drink, drank, drunk i tak dalej, i tak dalej. To są takie trzy formy, to jest zwykle w podręcznikach na końcu, albo w słowniku jest podawane zawsze trzy formy. No niestety to jest coś, czego musimy się nauczyć na pamięć. Chyba że czasownik jest regularny, wtedy dodajemy po prostu końcówkę ed, używamy jego przeszłej formy. Ale my się zajmiemy dzisiaj głównie czasownikami, które są nieregularne, ponieważ one sprawiają troszkę więcej problemów i trudności. Dobra, zacznijmy w takim razie od twierdzeń. Jak wygląda takie zdanie? Podmiot plus have lub has, w zależności od tego, jaki mamy podmiot, czy to jest pierwsza, druga czy trzecia osoba liczby pojedynczej. Potem mamy trzecią formę czasownika i resztę zdania. Tutaj na dole wytłumaczyłem Wam, o co chodzi z tą trzecią formą czasownika, czyli jeśli, tak jak na przykładzie czasownika go, czyli iść, mamy go, potem druga forma went, a potem trzecia forma gone. Na szczęście tą trzecią formę wykorzystujemy tylko i wyłącznie w perfektach, tudzież w jakimś tam pasywie. Natomiast tutaj się skupimy na perfekcie.
Dlatego łatwo zapamiętać, że tego słówka nigdzie indziej praktycznie nie potrzebujemy, tylko do perfektu, czyli będziemy wiedzieć, o co chodzi. No i podajmy sobie przykład. I have broken my leg. Tak? W tłumaczeniu ja złamałem nogę. Tak, na razie przetłumaczmy to tak, zaraz do tego dojdziemy. Dobrze. No to co? Przeczenia. Podmiot plus haven't lub hasn't i trzecia forma czasownika plus reszta. Tu się za dużo nie zmieniło. Tutaj tylko do słówka have i has dodaliśmy partykułę not, tak? I powstało nam dlatego haven't albo hasn't. Czyli zdanie wyglądało tak samo, tylko haven't albo hasn't. Przykład. I have broken my leg. Tak? Ja złamałem nogę. Ale w trzeciej osobie liczby pojedynczej she hasn't broken leg. Ona nie złamała nogi. No i pytania. W pytaniach stosujemy inwersję. Tak? Inwersja, przełożenie, zamiana miejsc. Czyli have lub has plus podmiot plus trzecia forma czasownika i potem reszta zdania i plus oczywiście znak zapytania, no bo to w końcu pytanie. Przykład. Have I broken my leg? Czy ja złamałem nogę? Albo has she broken leg? Czy ona złamała nogę? No i krótka odpowiedź, czyli jeśli chcemy potwierdzić lub zaprzeczyć, ale tak krótko, bez żadnego tam wchodzenia w szczegóły, to mówimy yes I have albo no I haven't. I na przykład jeśli byśmy mieli she has, prawda? No to yes she has albo no she hasn't, no he hasn't i tak dalej, i tak dalej. No dobra, jeśli chodzi o samą mechanikę tego czasu, to już wszystko wiecie. Natomiast teraz przejdźmy do tej trudniejszej rzeczy, czyli do tego, w jaki sposób i kiedy tego używamy. Mówię trudniejszej, no ale jak już zrozumiecie, to nie będziecie sobie pamiętać żadnych regułek, tylko będziecie dokładnie wiedzieć, kiedy i w którym momencie używamy tego czasu. No tak, no i podstawowy problem. Czas teraźniejszy czy przeszły. Dla Anglików i Amerykanów i wszystkich, którzy posługują się językiem angielskim, pewne zdania, mimo że odnoszą się do przeszłości, mówią w czasie present perfect, czyli w czasie teraźniejszym. Tak? Natomiast my tłumaczymy te zdania jako czas przeszły, ale to jest tylko i wyłącznie charakterystyka naszego i ich czasu. To są zdania, które są dobrze przetłumaczone, tylko po prostu taka jest różnica w naszych językach, że nie ma wyjścia. No i dlatego podzieliłem Wam to na takie cztery punkty i myślę, że te cztery punkty będę Wam pokazywał Jednocześnie na przykładzie czasu present perfect i na tym takim kontrprzykładzie, czyli jakby to było, gdyby chcieliśmy faktycznie zrobić z tego czas przeszły. No myślę, że to zadziała. Dobrze. Czynność właśnie zakończona. Tak? Czyli czynność, która dopiero co się skończyła. No to teoretycznie jest przeszłość, ale cały czas jesteśmy w tej jednej chwili. Przykład sobie podajmy. I have just eaten breakfast. Dopiero co zjadłem śniadanie. No, my mówimy dopiero co zjadłem, tak? Tłumaczymy to jako przeszłość. Zjadłem. Natomiast oni uważają to za teraźniejszość, ponieważ I have just eaten breakfast. Dopiero zjadłem śniadanie. Siedzę jeszcze przy stole, przede mną leży pół jajecznicy, której już nie mogę dokończyć. Garki, talerze, trochę chleba jeszcze gdzieś tutaj się w brodzie, że tak powiem, zapodziało. No i tak w sumie już zjadłem, ale może jeszcze coś podziubię, może jeszcze kawkę wypiję. No, sam posiłek już zjadłem, ale jeszcze nie wstałem od stołu, czyli jeszcze trwam w tej chwili. Prawda? Dlatego Amerykanie i Anglicy i osoby, które używają języka angielskiego, nie tłumaczą tego jako czas, jako dokonany, przeszłe, tylko sytuacja cały czas jest otwarta. Tak? Ja dopiero co zjadłem, ale może jeszcze coś skubnę. Natomiast jeśli chcielibyśmy przetłumaczyć stricte to zdanie, czyli ja zjadłem śniadanie, no to mamy tutaj I ate breakfast 5 seconds ago. To jest kontrprzykład, czyli ja zjadłem śniadanie 5 seconds ago. To nasze ago robi nam z tego już przeszłość. Czyli na przykład zjadłem śniadanie, wstałem od stołu, poszedłem, jestem w innym pokoju. I mówię, zjadłem śniadanie, dopiero co zjadłem śniadanie, tak? Zjadłem śniadanie 5 sekund temu. No to już nie będę jadł. Już zjadłem, to jest dla mnie przeszłość. Ale jeśli sobie siedzę, jeszcze coś piję kawkę, no to mówię dopiero co zjadłem śniadanie i wtedy możemy użyć czasu present perfect, czyli I have just eaten breakfast. Czyli tutaj nasz rozmówca wie, że to jeszcze jest nie do końca zamknięta sytuacja. Dobra. Drugie użycie, czyli widoczne skutki. No i tutaj musimy sobie przyjąć, że mamy jakiegoś tam kolegę, na przykład Johna, tak? John miał kiedyś długie włosy, potem je ściął i teraz przychodzi do nas i pokazuje się w nowej fryzurze i my mówimy, że he has cut his hair. Czyli mówimy, oh my god, he has cut his hair. O Boże, ty ściąłeś, no on ściął włosy, prawda? No dla nas to jest widoczny skutek jakiejś przeszłej sytuacji, owszem, ale widoczny skutek, dopiero co żeśmy się o tym dowiedzieli.
Natomiast dla Johna, który tam ściął włosy tydzień temu, on mówi, że I cut my hair a week ago. Ja ściąłem włosy tydzień temu. Dla niego to już jest przeszłość, ale dla nas to jest nowa sytuacja, widzimy jej skutek, czyli jesteśmy w teraźniejszości. Teraz widzimy ten skutek, prawda? Dla nas to my dopiero teraz się dowiedzieliśmy o tym, że on ściął włosy, dlatego to jest dla nas teraźniejszość. Dla niego to jest przeszłość, bo dla niego to było tydzień temu i on już przez 7 dni miał te ścięte włosy i on się zdąży do tego przyzwyczaić, ale dla nas to jest teraźniejszość. Czyli jeśli mamy widoczne skutki jakiejś sytuacji, widzimy na przykład nogę w gipsie kogoś, tak? Czyli wiemy, że on złamał nogę i teraz się dopiero o tym dowiedzieliśmy, dlatego to jest dla nas teraźniejszość. Wtedy używamy present perfect. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam tutaj rozjaśniłem na ten temat. Zawsze możecie wrócić do tego filmiku, zawsze możecie sobie jeszcze go raz powtórzyć i tak dalej, pooglądać tyle razy, aż się uda. Pamiętajcie, że każdy sposób na zrozumienie danego zagadnienia gramatycznego jest dobry, nawet jeśli byście mieli, nie wiem, oglądać inne filmy, czy po prostu oglądać to w kółko i w kółko. Ważne, żebyście zrozumieli, o co tak naprawdę chodzi. A teraz zapraszam do zadań, do podręczników. Przećwiczymy to sobie i mam nadzieję, że będzie dobrze. Do zobaczenia.